Dzień dobry TikToku, dzień dobry Instagramie, dzień dobry w przepiękny czwartek. Zaproszę tylko kilka osób, poinformuję na Instagramie, powiem, jak to zrobić. I dzisiaj powiem o kolejnej zasadzie z cyklu 7 razy 0, czyli zasady, które wpływają na jakość życia. I już. Czyli wpływają na życie bardziej. I dla przypomnienia, wszystko, co tutaj robię, jest po to, żeby dać Ci narzędzia, pomysły, rozwiązania, inspiracje do tego, żeby żyć bardziej, być bardziej, zarabiać bardziej i rozwijać się w zgodzie ze sobą, nie naprawiać się, bo nie jesteś zepsuta, nie jesteś zepsuty, tylko ukierunkowywać siebie, swoją codzienność na to, żeby po prostu wydobywać z tego życia więcej. Cześć Kama. Ok, i dzisiaj kolejna zasada, czyli mówiłam już o zero narzekania, zero oceniania, zero rozkminiania, zero usprawiedliwiania się i wymówek, a teraz czas na zasadę zero obwiniania. I z tym obwinianiem to jest tak, że część z nas uwielbia obwiniać siebie, innych i w zależności od tego, co mamy w głowie, to obwinianie może bardzo mocno zatrzymać nas w przeszłości. A to, co też często powtarzam, że jeżeli żyjemy w przeszłości, to psujemy sobie teraźniejszość. My bardzo często mamy linię czasu ukierunkowaną tak, że albo jesteśmy bardzo skupieni na przeszłości, albo jesteśmy bardzo skupieni na przyszłości, a zapominamy o tym, że to teraźniejszość jest najważniejsza. Dlaczego? Dlatego, że teraźniejszością kreujemy przyszłość, tak? A z przeszłości należy się uczyć, a nie w niej żyć. I z tym obwinianiem to jest tak, że nasze mechanizmy obronne, one trochę są tak nastawione, że my albo jesteśmy wyuczeni obwiniania, albo po prostu mechanizmy nam to działają z prostego powodu. Dlatego, że w momencie, w którym obwiniamy innych, obwiniamy siebie, to utykamy w tej winie, to utykamy w tym myśleniu właśnie o tym, co się wydarzyło, co zrobiliśmy źle, albo co ktoś zrobił źle i się na tym skupiamy, a tak naprawdę chodzi o to, żeby wziąć odpowiedzialność, wyciągnąć wnioski i iść dalej. W obwinianiu nie ma żadnej, absolutnie żadnej wartości. Dlatego, że to, co też często bardzo powtarzam, jak cokolwiek się wydarzy w Twoim życiu trudnego, to masz wtedy zadanie, proste zadanie. Wyciągnij z tego wnioski takie, jakie się da, wyciągnij z tego lekcję, a potem zapomnij o tym już całkowicie. Nie przeznaczaj na to więcej czasu, nie przeznaczaj na to energii, dlatego że w momencie, w którym W momencie, w którym przeznaczasz na to czas i energię, no to marnujesz tą teraźniejszość. Czyli w momencie, w którym wiemy, że mamy tylko 24 godziny na dobę i że nasz czas jest ultracenny i że w dzisiejszych czasach to bardziej trzeba się nauczyć rezygnować z pewnych rzeczy niż decydować na pewne rzeczy z prostego powodu. Jest tak dużo bodźców, jest tak dużo możliwości, jest tak dużo różnych jakby pokus, informacji i tak dalej, że trzeba nauczyć się jeszcze lepiej zarządzać sobą w czasie, żeby nie przepaść w tym wszystkim. I w momencie, w którym skupiamy się na winie albo obwinianiu siebie, bo ja coś zrobiłam, ja zrobiłam błąd i przez to dzisiaj są takie, a nie inne konsekwencje. Ktoś coś zrobił i przez to są takie, a nie inne konsekwencje, no to tak naprawdę utykamy w tym. To nic nie daje dobrego w naszym życiu, czyli zawsze prosta zasada. Wyciągnij wnioski, weź z tego jakąś lekcję, czyli wyciągnij, co z tego możesz się nauczyć. Tak? Ale wyciągnij wnioski sensowne, nie emocjonalne na poziomie o, ja wiedziałam, że się nie nadaje, to ja już nie będę dążyć. Przykład z mojego biznesu. Bardzo wiele osób, które rezygnuje, czyli ja buduję soft marketing, tak? Czyli network marketing między innymi, czyli zajmuję się budowaniem tego typu biznesu i w tego typu biznesie spotyka się na swojej drodze różne osoby. I bardzo wiele osób, które startuje w tego typu pracy, rezygnuje, bo nie widzi efektów. Tak? Czyli dla przykładu ktoś mówi sobie, ok, źle wybrałem firmę, albo źle wybrałem zespół, albo coś robię tak, a nie inaczej i zaczyna siebie na przykład obwiniać, że a to był głupi pomysł, a to była głupia firma, a to było coś tam nie tak, a to ja się nauczyłam, a to ja znowu prokrastynuję, i nie skupia się na tym, dobra, no to analizując ostatnie 3 miesiące, to jakie mogę wyciągnąć wnioski? No muszę pracować mądrzej, muszę się skupić zupełnie inaczej, muszę coś tam i wyciągnąć wnioski z tego i to, co ja dzisiaj mam robić lepiej, żeby osiągnąć swoje cele, ale wiele osób nie robi tego tak, czyli robi wniosek na zasadzie, to ja się nie nadaję i rezygnuje, nie? I ja zawsze wtedy pytam, czyli czy masz jakieś inne rozwiązanie, po co przystępowałaś, po co dołączałaś do tego biznesu? No bo chcę wyjść z długów, albo chcę się wyprowadzić za granicę, albo chcę rzucić etat, albo chcę mieć czas dla siebie, chcę mieć czas dla dzieci, chcę mieć coś tam, nie? Motywacje mamy zazwyczaj krążą wokół takich tematów i ja mówię, jak rzucisz ten biznes, to jaki masz inny pomysł na to, żeby osiągnąć twoje cele? No nie mam. No to zamiast rzucać biznes, to zastanów się, co możesz robić inaczej, lepiej, bardziej, żeby osiągnąć swoje cele. Czyli tak naprawdę wracamy do tego, że my musimy wiedzieć w życiu, bez względu na to, co robimy, jaką pracę robisz, czym się zajmujesz, to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo ważne jest, żeby mieć świadomość, gdzie ja jestem i dokąd ja idę. Czyli jakie ma być moje życie bardziej, jakie jest to moje miejsce docelowe, jak ja chcę żyć, czyli to moje wymarzone życie, to moje takie życie, życie przez duże rzecz, to co to znaczy? Gdzie jestem, z kim jestem, ile mam, czego mam, jak funkcjonuję, jakie mam pasje, jakie mam zainteresowania, na czym spędzam czas, jakby Dokładne określenie miejsca, do którego idziesz. I wtedy, w momencie, w którym coś dzieje się złego, to nie skupiasz się na obwinianiu kogoś, czegoś, tylko skupiasz się na tym, to co ja mogę zrobić w tych okolicznościach. Weźmy taki może mocny przykład, ale jednak doświadczyliśmy go wszyscy, czyli pandemię. Pandemia część ludzi zmieliła emocjonalnie bardzo, a część na niej urosła, część na niej straciła, ale się podniosła, część po prostu zbudowała siebie bardziej, a część zmieliła i do tej pory jakby mają skutki uboczne pandemii. Mam na myśli emocjonalne, na poziomie strachu, lęku, straty, różnych takich rzeczy. I teraz w momencie, w którym, nie pamiętam, czy to był 8 marca, 12 marca, a jakoś na początku marca, pamiętam doskonale, bo mieliśmy z Iwo lecieć na targi do Genewy, mieliśmy VIP-owskie bilety i wielką czuliśmy ekscytację. 25 marca miały być targi w Genewie motoryzacyjne. I do dzisiaj pamiętam, jak dostałam maila o ich odwołaniu. I pamiętam ten moment, w którym ogłoszono pandemię. Jeszcze nikt do końca nie zdawał sobie sprawy z tego, co się będzie działo, jak się będzie działo, jakie to będzie trudne dla wielu osób. Natomiast ja wtedy nie siedziałam, nie oglądałam telewizji program za programem i nie biadoliłam, o ja biedna, bo mi wszystkie szkolenia teraz odwołali, tylko zastanowiłam się, okej, no to rzeczywistość jest taka, że odwołali mi wszystkie szkolenia z dnia na dzień i nie mam źródła dochodu, to co ja teraz mogę zrobić? I skupiłam się na zadaniu. Nie skupiłam się na biadoleniu, nie skupiłam się na obwinianiu, że rządy mogły inaczej zareagować, albo ludzie mogli nie przynosić tego, bo to wiecie, poziom reakcji jakby i obwiniania mamy bardzo różny. Niektórzy obwiniają tak daleko idące osoby, że na zasadzie, że bo ktoś przywiózł z Chin coś i teraz w ogóle nie. Czyli jakby skupianie się na takich rzeczach to jest w ogóle jakaś abstrakcja, jeżeli chodzi o życie i o budowanie swojego życia. I wiele osób wtedy zasiadło w niemocy, skuliło się w sobie i wiele osób stanęło na wysokości zadania na zasadzie to, co ja mogę zrobić teraz, nie? Czyli co ja mogę w tych okolicznościach, jak ja mogę sprawić, że mnie to nie stłamsi, mnie to nie zmieni, a być może urosnę. To Churchill powiedział kiedyś też hasło, które warto pamiętać, że nie możemy sobie pozwolić, czyli czy szkoda zmarnować dobry kryzys. Fakt jest taki, że na wielu kryzysach da się urosnąć. Pytanie tylko, jak reagujemy. I właśnie w tym obwinianiu o to chodzi, a raczej w braku obwiniania o to chodzi, żeby odczepić się od świata, odczepić się od innych, odczepić się od siebie w tym negatywnym słowa znaczeniu i wziąć odpowiedzialność. Wziąć odpowiedzialność za dzisiaj i za każdym razem odpowiadać sobie na pytanie, to co mam teraz zrobić, jaki jest mój następny krok. Zgodnie z zasadą rób wszystko, co możesz z tym, co masz tam, gdzie jesteś, nie? Czyli za każdym razem nie zastanawiam się nad tym, czego nie mam, nie zastanawiam się nad tym, co Co mnie, nie wiem, zmieliło, albo kto mnie zmielił, albo tylko zastanawiam się, okej, no to co ja mogę z tym zrobić? Coś mnie zabolało? Obserwowanie siebie jest taką bardzo, ale to bardzo ważną umiejętnością, nawykiem, codziennością, którą powinniśmy robić. Czyli jak widzisz, że coś cię zabolało, jak widzisz, że coś cię odpaliło, albo na etapie złości, albo na etapie smutku, albo na etapie rezygnacji, czyli że coś ci odpala jakieś emocje, to szukaj tych swoich triggerów, to szukaj właśnie, naucz siebie, ucz się siebie cały czas, obserwuj siebie, co ci odpala, co powoduje, że dostajesz energii, co powoduje, że siadasz w niemocy, co powoduje, że odpalasz Hulka wewnętrznego, czyli zaczynasz się złościć, co powoduje, że czujesz się mało ważna, mało ważna, co powoduje, że czujesz się ważna, ważny, nie? Czyli jakby obserwowanie siebie i uczenie siebie jest ogromnie ważne, ale to jest branie odpowiedzialności za każdym razem. Tak? I zgodnie też z taką bajką o żeby onie, kiedyś usłyszałam taką bajkę o żeby onie. Czyli żeby on to coś tam, nie? Żeby on, żeby ona, żeby oni, żeby... To jest też przenoszenie odpowiedzialności, nie? Żeby moi rodzice mnie lepiej nauczyli, to ja bym dzisiaj. Żebym lepiej wybrała, albo gdybym, no bo to jakby żeby oni to, nie? Czyli gdybym lepiej wybrała szkołę, to dzisiaj byłabym w innym miejscu. Gdybym nie wyszła za tego i owego, albo za tą i ową się nie ożenił, to dzisiaj, nie? Czyli jakby takie, nigdy nie wiemy, bo efekt motyla jest taki, że nam się wydaje nieraz, że pewne rzeczy byłyby lepiej bardziej. Ja za każdym razem, jak mi się włącza coś na zasadzie jejku, mogłam podjąć inną decyzję, to sobie mówię nie, nie, nie. Nie byłoby mnie tutaj, gdzie jestem, gdyby nie moje decyzje z przeszłości. Nie byłabym tym, kim jestem, gdyby nie moje decyzje z przeszłości. Wszystko jest po coś, wszystko mi sprzyja, wszystko jest dla mnie, a nie mnie. I jeżeli zaczniesz robić sobie taką narrację i weźmiesz 100% odpowiedzialności za swoje życie, to jest trudne, ja wiem, ale to jest absolutnie sterowalność, tak? To jest sterowalność życia. Jak chcesz mieć sterowalność swojego życia, to musisz wziąć 100% odpowiedzialności za swoje życie. Czyli w momencie, w którym chcesz faktycznie coś zmienić, to przestajesz obwiniać siebie za przeszłość. Mówisz sobie, wszystko, co się wydarzyło w przeszłości, było po coś. Jakie ja z tego mogę wyciągnąć wnioski? Bo mogę sobie powiedzieć, ale byłam głupia, ale mogę powiedzieć sobie, okej, nauczyłam się, albo to mi dało siłę, to mnie doprowadziło do miejsca, w którym jestem, nie? Czyli zmień swoje wspomnienia dotyczące przeszłości. To jest też takie hasło, które ja uwielbiam, że przeszłość można zmienić. Ale my nie zmieniamy przeszłości na poziomie wydarzeń, bo one już przeżyliśmy, je już przeżyliśmy i one się już wydarzyły.
Ale my zmieniamy przeszłość na poziomie narracji o tej przeszłości, na poziomie wspomnień o tej przeszłości, czyli zamiast użalać się, bo mnie ktoś, nie wiem, katował, molestował, nie doceniał, coś tam, coś tam, mobbingował, to ja myślę sobie na zasadzie, okej, mam jakieś tam trudne doświadczenia z przeszłości, ale jestem silna, przetrwałam, nie? Jestem. No to teraz na tej sile buduję dalej. I już. I nie robię z siebie ofiary, nie robię z siebie, no bo robienie z siebie ofiary to jest w ogóle oddawanie też sterów innym. Bez sensu zupełnie. I to jest ta negatywna emocja, o której też chyba mówiłam wczoraj albo przedwczoraj, że za każdym razem jak coś się dzieje, to mam dwie opcje. Iść w pozytywną stronę <laughs> życia albo iść w negatywną. A jak pójdziemy w negatywną, to zrobi się lawina, bo problemy chodzą parami, tak? Kłopoty chodzą parami i wtedy zaczyna się nam nawarstwiać, nawarstwiać. Więc wyłączenie sobie obwiniania jest ultra, ultra, ultra ważne. I wzięcie odpowiedzialności. No i jak to teraz zrobić? Jeżeli masz tendencję do obwiniania się albo obwiniania innych, bo to nawet jest, wiecie, taki prosty przykład mogę dać, nie wiem, jedziesz gdzieś z mężem, z żoną, whatever, i którejś z was zawaliło na etapie zbierania się i wyjechaliście później, no i wyjechaliście później, już jest nerwowo, bo jest ryzyko, że się spóźnicie, no i może być nerwowo i może być, bo twoja wina, bo mi nie pomogłeś przygotowywać się, twoja wina, bo się tyle guzdrałaś pod tym prysznicem, twoja wina, bo wybrałeś złą drogę, gdzie są korki, twoja wina, bo mi nie powiedziałaś, nie sprawdziłaś mapy. Wiecie, jakby można lawinę tego, ale pytanie, czy to coś zmienia? No nic. Za każdym razem wtedy warto jest sobie zadać pytanie, okej, wyszliśmy za późno, jest ryzyko, że się spóźnimy, jakie mamy opcje, jakie mamy możliwości, co teraz możemy z tym zrobić. Ale psucie atmosfery i kłócenie się i nawarstwianie tego tylko dlatego, że jesteśmy w trudnej sytuacji, nie polepszy sytuacji, a wręcz ją pogorszy. Więc nauczenie się też takiego na zasadzie, okej, no to dobra, to zawaliliśmy trochę, bo wyszliśmy za późno, albo nawet mówienie, ja zawaliłam, za długo się zbierałam, wiem, moja wina, ale teraz to co możemy teraz zrobić, żeby uratować tę sytuację, tak? No i ja wyciągam wniosek na przyszłość, że zbierać się szybciej, bo konsekwencje mogą być z tego duże. Kropka, nie? Jakby nauczenie się takiego sposobu myślenia, żeby nie obwiniać innych, nie obwiniać siebie, nie robić takich niepotrzebnych ruchów w codzienności, naprawdę uzdrawia atmosferę, relacje, życie w ogóle każde, w każdym względzie. Nie? I jak się oduczyć, bo do tego o tym zaczęłam mówić, jak się oduczyć obwiniać? Tak samo jak mówiłam tu przy poprzednich zasadach. Najprostszy mechanizm świata, czyli po pierwsze zaczynasz siebie obserwować, widzisz, o, w takich sytuacjach zaczynam obwiniać siebie i innych coś tam, nie?
To łapiesz się na tym, że obwiniasz i w następnym kroku zmieniasz schemat reagowania, czyli oduczasz się tego, zastępujesz to czymś. I z tym zastępujesz to czymś jest bardzo ważne, żeby nie oczekiwać, że po prostu przestanę coś robić, tylko nauczyć się zastępować czymś. To jest też taka nauka, którą ja mam jeszcze z lat, jak Iwo był taki malutki, malutki bardzo i pamiętam, wtedy pracowałam nad projektem takim dla dzieci z bardzo fajną psycholożką Natalią Mingę z Poznania. Pozdrawiam Natalię, jak kiedykolwiek zobaczysz to nagranie, cudowna kobieta. I ona, ja pytałam Iwo o coś, on chyba obgryzał paznokcie. Chyba obgryzał paznokcie. I ona powiedziała, ty nie możesz go nauczyć, ty nie jesteś w stanie go nauczyć tego, żeby po prostu mówiąc mu nie obgryzaj, nie obgryzaj, bo to nic nie da, zrób mu zastępcze. Jak masz ochotę zacząć obgryzać paznokcie, to podrap się po nodze. Nie? Na przykład, czyli że to musi być zastępcze. Czyli jak łapał się na tym, że brał paluszki do buzi, bo chciał obgryzać, to miał sobie zrobić mechanizm zastępczy pod tytułem drapie się po nodze. I tak samo jest w naszej codzienności, jeżeli chodzi o nasze reakcje. Tak? Czyli w momencie, w którym chcemy się oduczyć jakiegoś nawyku, to my nie możemy się go nauczyć na poziomie skasowania go, my musimy go zastąpić. To jest taki bardzo ważny element. Czyli myśl o tym przez pryzmat, że tam nie może zostać dziura reakcyjna. Ty musisz ją zastąpić. Czyli dla przykładu, jak masz tendencję do obwiniania, czy do któregokolwiek z innych tych zer, o których mówiłam wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj, to zastąp to po prostu. Czyli łapiesz się na tym, że obwiniasz, to robisz sobie mechanizm automatyczny na zasadzie wyciągam wtedy wniosek, nie? Czyli na zasadzie okej, jaką lekcję z tego mogę? Czyli zamiast obwiniać, zadaję sobie proste pytanie, jaką lekcję z tego biorę? Tak? Czego się z tego, a jaki wniosek z tego mogę wyciągnąć? I już. Najprostszy mechanizm świata. Nie ma co komplikować, proste jest dobre i to możesz absolutnie zrobić do każdego, absolutnie każdego możliwego efektów, w sensie każdego możliwego mechanizmu, czego się chcesz oduczyć, nie? Czyli zastępujesz to. Jaki wniosek z tego mogę wyciągnąć? Co mogę zrobić w zamian? Tak, wczoraj mówiłam o tym, że jak zaczynamy oceniać, to mogę sobie zrobić, zamiast oceniać, to mogę dać jakiś komplement tej osobie, czyli pomyśleć sobie albo powiedzieć głośno coś miłego o tej osobie, którą właśnie oceniałam, albo o sobie, jeżeli siebie oceniałam, tak? Czyli w zależności od tego. Więc mamy 7 razy 0, masz już 5 razy 0, tak? Czyli 0 wymówek, 0 usprawiedliwiania się, 0 rozkminiania, 0 narzekania, 0 oceniania i dzisiaj jest piąte 0, czyli 0, 0 O czym mówiłam? <laughs> Ja muszę sobie robić ściągę do tego czytania, żeby nie rozpraszać sobie umysłu. Zero obwiniania. Zero obwiniania, no właśnie. No i masz te zera, będą jeszcze dwa do tego. Wszystko wrzucam na YouTube'a też mojego, więc jak nie znasz, to Cię zapraszam. I zapraszam Cię też, jak gra Ci rozwój w taki bardzo uporządkowany sposób, to w linkach są kursy, do jakich możesz skorzystać. One są naprawdę dobrze przygotowane, żeby przeprowadzić Cię przez proces skutecznie i ciekawie. No a jak gra Ci w duszy, żeby zarabiać pieniądze online i przy okazji się też rozwijać ze mną, to zapraszam Cię też serdecznie do kontaktu. Dzisiaj zresztą o 20 jest też Zoom na ten temat. Wspaniałego dnia. Dzięki, że jesteś na żywo, dzięki, że jesteś z odtworzenia. A jak uważasz, że komuś się może przydać wiedza, którą się tutaj dzielę, to zapraszam Cię też do szerowania, do udostępniania, do pokazywania tych obszarów innym osobom. Więc wspaniałego dnia Instagramie, wspaniałego dnia TikToku, wspaniałego dnia YouTubie z odtworzenia i do zobaczenia jutro.